Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony N D S T, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w League of Legends. Jest Blue First. E, Dzisiaj zagram Hecarimem. Jest to nowa postać, tak jakby na sezon trzeci w dżungli. Tak to było rzadko grano z tego, co ja widziałem, ale mogę się oczywiście mylić. Ale to podejście drugie. <laughs> No, można się z tego pośmiać. Chwileczkę, moment, mam laga? Tak, mam laga. Um, muszę przyjąć takie coś. O, gdzie ten drugi, długi monitor? Długi monitor. No i dobra, mamy, mamy, okej, zaczynamy od blue i oczywiście zaczynamy. Wojenna ścieżka. Hecarim przenika przez jednostki, otrzymuje premię do, do, do ataku równa dziesięć procent ruchu. Nie tej, która jest bazowa, tylko następnych. Okej, Q, szał. Macha tak dookoła, damage jest od A D. Mm, duch przy przerażenia. Wokół mamy takie kropki, czy jak to się tam zwie. Zadaje obrażenie magiczne i dodaje nam mm, życie. Niszczycielska szarża. Przyspiesza na cztery sekundy, jego następny atak podrzuc, odrzuca, odrzuca cel. To jest bardzo mocne. W ganki są z tym naprawdę strong. Dobra, jedziemy, jedziemy. Cho'Gath mi tu pomoże. Cho'Gath jest spoczy. Dobra. Ja już tu łyknę pociucha. Dobra, możecie odsunąć się. Będzie smiteless, jest smiteless. No i tutaj można gankować na drugim albo bić aż do szóstego. Ja zastosuję drugi. Tak jak Shaco. Shaco też jest bardzo dobrym pikiem jako gank drugi level. Jest naprawdę strong. Chwileczkę. Chodź, chyba... Nie, nie widziałeś mnie. Okej, go, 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 go. O, bariera. O, hard. Ojej, ojej, ale gank był dobry. Do, użył bariery. Użył bariery, też jest dobrze. I tutaj bez zajawki. U nich w dżungli jest Xin. Xin jest dobrym pikiem. Ogólnie kiedyś to pamiętam, że był taki silny, że bez potężnego nerwa się nie dało do niego grać. Łapać z tego skurczybyka. Aj, dostał, malutko mu zostało. Mógłbym próbować, ale chyba nic mi to nie da. Nie, nie będę próbował, bo jeszcze padnę. I będzie, że report Hecarim. A dlaczego? Bo zjebałem. Tak.
No dobra, co do ulti, nawałnica cieni. Hecarim przywołuje widmowych najeźdźców i szarżuje. No to jest bardzo <laughs> mocne. Fear ogólnie cały jest O P. O, top teraz zaczyna... Top zaczyna być zgankowany. Zaraz tam, no top, bot, przepraszam, jest bardzo dobry, dobrze puśnięty. No to ten, nic tam nie mam do roboty. Mid też, top też. Czyli dałem radę or something. Ok, trzydzieści H P mu zostało. Jest naprawdę ok. Dobra, pyk, pyk i skok. Czyli, a jeszcze do, co do niszczycielskiej szarży. Czym dłużej tak jakby jeździmy i czekamy, aż się skończy skill, tym więcej obrażeń zadajemy. Mm, runy będziecie mieć gdzieś tutaj po prawej, a specjalizację po lewej, First Blood na bocie. Nieważne, że mu pomogłem, ale dobra, każdemu się zdarza, tak? Nikt nie jest mistrzem świata. No tutaj nie mam smite'a, więc ale próbować. Nie, nie będę próbował, bo jeszcze padnę i będzie źle. Kamień duchowy i dwie potki i, i lecimy z powrotem. Mm, spróbuję coś tutaj zgankować. Mm, bota nie mam jak, mm, bo jest spuszowany, dlatego na pewno tam nie pójdę. Top. No tutaj top tylko widzę, że dostaje baty. T F need gank. No to dobra, jak coś to mi napisze. Jeszcze chwilę i skok. Dobra, mamy go. Mamy go pięknie, fenomenalny skoczek. T F. No dajesz, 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 dajesz. Klikam w tą myszkę jak głupie i tak to wiadomo, że nic nie daje. S S jeden, ok. Dobra, smite jest mój, ok. No, czyli mamy teraz już W. O, jest tam, leci. Xin. Fuck. Co jest? Ten Xin, co no pruje, on ma piąty. Jakim cudem on ma piąty? Ja tu nie mam komu zgankować, no. Ale dobra, nic się nie dzieje. Lecę teraz szybko tutaj na mida ratować, bo nie może, tak to nie może być. Dobra. No chodź. No chyba ci się to nie opłacało, Xin, ci powiem. O fuck, ten damage. Dzida? Kuźwa mać! Nie, nie padła! Sekunda, widzieliście to. Widzieliście to. Ojejku, tak obroniłem, że dostałem. No to jest szczyt, wam powiem lekko. Nie, no nie działo. Dobra, jestem już. Yy, European will I be ready? Yy, kuźwa. Already. Ale zjebałem, ale zjebałem, sorry, sorry. Ja zwaliłem, padłem już jest jeden trzy. I jest, no, jest dobrze. O, teraz dobrze, good job, yeah. Choga tam zjadł, widziałem. Widziałem, widziałem Chogat, uważaj. Obserwuję cię.
Mm, przydałoby się położyć warda na Blue Enemy dżungli. No to będzie dobrze, jeżeli będzie to oczywiście Steel, Style, Stolen, yeah! Oczywiście i... No, chcielibyście. Nie ma. Okej, czyli wracam. Chyba nie, nie będę dawał trzeci level. O, tu jest, mo można coś tu zrobić. Coś tu zawojować. Atakujemy coś? Heads please ward me to okej. Okej. Chodź tu. Oj, oj, za daleko. Zbyty flash. Wiem, o co mu chodziło. No okej, okej. Okay. We'll see, we'll see now, yeah. Nie, nie, nie. A, <laughs> widzę, widzę. O, fuck, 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 fuck. Uciekaj tu, uciekaj tu. Tu, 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 tu. Boże. God, czego nie, czego nie uciekał w tamtą stronę? Przecież mu pingowałem szczurzem ghosta. Boże, Cho'Gath. Ej, odejdź. No. Jejku, co wy robicie? Nie nafidujcie go. Nie, odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź, bo znowu padniesz. Będzie lipa. Później ja tego już nic z tym nie zrobię. Już mam czwarty. I nie robiłem ganki i co? Dobra, cofnij się tam na topa, bo może być źle, ci powiem. Może być... A, szybko polecę na ich blue. Aha, Xin zrobił moje, to ja idę zrobić ich. Proste. Proste, proste. No i Cho'Gath, chciałeś go zjeść, widzę. Ale co ci to dało? Nic. Kurlek, no. Zdarza się, tak? No, widzę, że bot jest w końcu puszowany, czyli ja za niedługo tam będę mógł coś działać. O, good job, good job. Nie widziałem tego, ale good job. No, padaj, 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 blinderka mi uciekł. Dobra, mamy ładnie. Mamy, jest pięknie, ale nie mam multi. Nie mam multi, więc się nie ruszamy. Yy, no wards. No, co ja poradzę? Jest Teemo. Jest Teemo, więc... Jest Teemo. Jest Teemo, jest impreza. Juuu. Nie wiem, o co mi chodziło z Teemo, ale okej. Nie mam jak zgankować tam na bocie, bo jest pusznięty. Mm, aha, blue tam nie ma oczywiście, bo mi skroił. Więc będę mu... Nie no, Dave'a nie zrobił. O, <laughs> trzy grzyby w jednym miejscu. Można, można. Okej, i skok. Większy damage zawsze się przyda. No i tutaj pyk. O i Xin właśnie co zauważył, że mu skroiłem. Hehehehe. A to nubek, a to nubek. Uważajcie, Xin. Xin, bot. Ko. O, good job, good job. O, to teraz ja też tam wpadam, wpadam tam szybko, szybko, szybko.
Ja też tam idę, ja też tam idę. Szybko trzeba im pomóc, tak? Mm. Sin ult trzy serc. Gdzie on idzie? He coming midline. Albo tu siedzi. Nie, idzie na... Idzie na mida, okej. Nie, gdzie on idzie? Co on idzie zrobić? Aha, tędy. Uuu, padasz. Wow, lol. Nieźle. Naprawdę. No ale to i tak było dobre. Wbrew pozorom mam jednego deda na razie. I próbuję wbić ten szósty poziom. Dziesiąta minuta, ja zgankowałem raz, bo wszystkie linie są pchnięte. Son ult, okej. Wkrótce ulti, milion pingów. No ba, <laughs> hehe. Przecież muszę pingować, bo czasami, jeżeli ktoś mi tak pinguje i ja tego przypuśćmy nie widzę. Wiem, wiem, nie każdy jest jak ja. S S mija, no S S mid mija. Dobra, zrobimy mid y, lane, lane ganka. Chyba jednak nie zrobię. No to już nie wiem, co zrobić. Ale... Chyba. Fuck, nie dale, W T F. No, no, Timo, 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 Timo. No, mam radę. Ult. Fuck! What the heck? No, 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 jeden hit, jeden hit. Ładnie, bardzo ładnie. Good job, good job. Good job. Good job. Dobrze to zrobił. Ale ja też całkiem, całkiem. Papa top. Co ja poradzę? Nie, co ja poradzę. Nie jestem jakimś mistrzem świata, czy coś w tym stylu. Dlatego ja muszę tu wardy kupować, tak? No okej, Timo, nie łaska, to ja kupię. No za niedługo będziemy mogli robić mm, Dragusia. Nie ma wardów, nie ma wieży. <laughs> No normalne, nie? Norma. It's normal. dwa jeden jeden. Hecarim, ale to jest mocne dziadostwo. Masakra, jeszcze jak ktoś tym bardzo dobrze gra, to tym... No rankedy, jak coś, to chyba to za gorzej jak Malphite. To już jest przesrane. Albo Amumu. Amumu? Amumu, topie. Jak się ty budujesz Amumu? A tak, o, o, ale nie ulti. I am to freaky, freaky, freaky zolaj. O, mam cię, mamy cię. Ładnie, good job. Chciałem go, po, tak, chciałem go przerzucić, jeżeli wiecie, co mi chodzi. No, wow, stun.
O, łap tu, hop. Hop, dobra, ładnie. Dobra, to ja idę tutaj. Yy, idę teraz zgankować mm, bota. Tak jakby. Fuck, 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 sing, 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 sing. Sing, Xiangjiao, Xiangjiao, mm, Xiangjiao, mm. Xiangjiao, Xiangjiao, e. E, uciek, uciek, uciek. Odejdź, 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 bo tu idzie Xin. Odejdź od niego. Ale odepchnięcie, widzieliście to? Wow. Dobra, jest secure? Jest. Oxy, C. Go bay. I stay. I stay. Oh! <gasps> Och. God. So bad. He says. Re. Dobra, tu muszę poczekać, aż wróci. O, widzę, że czogatka, czogatka idzie do mnie. To coś tu możemy zdziałać. O, nie idzie Xin. Idzie Xin. Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja nic nie zrobię. Hop. Wow, wow, wow. No, łapać go. Good job. Good job, naprawdę. Good job, good job. Mm, tutaj będzie robił blue. Chodź, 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 Czogatka, chodź ze mną. Chodź. On się tego nie spodziewa. Dobra, go, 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 go. Jest Xin, jest Xin. Nie, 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 nie. Lepiej nie. Nie, ja nie jestem greedem, tak jakby, że... O, o, trzeba ukraść, ukradniemy mu. No, jeszcze dobrze, że się czai. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No i tutaj możemy zrobić... Coś tutaj zdziałać, tak? Albo nie, Dragon, Dragon, dra Dragon, Drake, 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 Drake. Tu, tu, tu. Dobra, jedziemy. No, dawaj, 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 dawaj. Ja nie mam du dużego damage'a, ale... Mm, mogę zbierać trochę. O, bardzo dobrze, czogatka zjadła. Ja muszę się cofnąć, mam tyle many, że to jest szok. Tak, ja nie mam, ja nie mam, no H P. No, ale patrzcie, zabijecie go. Pięknie, fenom... Ojejku, jakie ceceki. Ceceki, C C, R, Rox. Rox, jak nic. Ceceki rządzą. Oczywiście polecam mm, ruchliwości na Hecarimie. Dlaczego? Do pasywki. Pamiętajcie, pasywka. siedemnaście i pół. No jeżeli biegam z E, to mam nie wiem ile. czterdzieści chyba. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Dobra, tutaj widzę, że będę musiał biec. O, tutaj trzeba na bota zgankować. Pięknie z ultem. To będzie dobrze. Mm, będzie dobrze. Rico, jak tam ci idzie? Widzę, że... Ile masz? A ja muszę czterdzieści farmy. Okej. Dobra. To ja tu muszę... Tutaj troszkę pofarmić, wam powiem. Muszę pofarmić, bo z levelem nie gonię, nie doganiam. Hop, hop. Dobra, mam.
Aha, będziesz robił, okej. Okay. O, zjadł, okej, okej, nic się nie dzieje. Jak coś, okej, S S bot, czyli będzie... Ciem, ciem, ciem. <laughs> Om nom nom nom. Okej, widzę go. Tu Nidale, wiem, wiem, że tu Nidale. O, ale to, nie, lecę szybko, on, on my way, on my way. Um. Łapać tu ścierwę. Łapać, ej, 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 gdzie ona jest? Łapać, ej. Dobra, nice. No i jest, jest i mój gank na bota. I bezory, ładnie, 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 ładnie. Beauty, asysta? Pięknie, asystę złapałem. A tu chyba nie przeskoczę, co? Nie da się chyba. No tak myślałem, że się nie będzie dać. Ej, Xin? Jejku! Sekundę! Ajajaj, dobra, cofnijmy, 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 okej. Dobrze. Dobra, ja tu mam blue, więc jest git. Tu Teemo sobie. A, skroję ci. Mogę, mogę. Czemu bym nie mógł? O, mam całe H P. Bardzo ładnie. Drugie maksujemy zawsze W, żebyście pamiętali. Mm, drugie się W maksuje. O, jest Amumu. Możemy coś tu zdziałać. Go, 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 go. Jedziemy, jedziemy, jedziemy go. No. Jedz go, jedz go, jedz go, jedz go. Dobra. Good job. Good job. Dobre. Dobrze, Cho'Gath. Dobrze. Good job, good job. Naprawdę, to było dobre. Teraz się cofnijmy, bo tutaj widzę, że Xin, Teemo i reszta bandy idą. Czyli ja muszę się cofnąć. Lighty. Chodź, chodź, ci pomogę. Chodź. Masz. Oj, tutaj się biją, ja ich nie zauważyłem. Kurde, Teemo, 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 uciekaj, dobrze. Aj, tu bym się przydał ult, ale nie mam ult. Nie mam ulti. Go and gone. O, <laughs> Hecarim. Hecarim, tak, znamy go. Drugi zawsze z host, bo prędkość. Pamiętajcie, prędkość. Prędkość musi być cztery na pięć. Jest dobrze, jest dobrze, trzymajcie się na pewno. Jedziemy, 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 jedziemy. Jest naprawdę dobrze. Mm, tutaj musimy skoczyć. Hop, jep, jest farma, jest farma, jest. Dobra, tutaj musimy użyć. Good job, Xin padł. Jest dobrze, naprawdę. Mm, wiem, trochę się powtarzam. No ale co tam? Może, mogę, mogę, mogę. I jebut. Dobra, jeszcze tutaj farmie, dobrze, złapiemy. No i tu też mam ulti, dlatego bot już nie będzie potrzebny wardowany, dlatego szesnaście osiem jest dobrze, good job. Dobra, czyli ja tutaj wpędzę się w Varusa. Tak, tak, Varus, Varus, Varus. Tylko muszę przyczaić dobrze, dobra. Go, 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 go. Dobra, ej, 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 pomóżcie mi. Fuck, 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 uciekaj, uciekaj. Uciekaj, ulti! Aj, snare, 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 snare. Aj, ja zjebałem, ja zjebałem.
My bad, my bad, sorry. Team. Ale zwaliłem. Teraz zrąbałem je. Gorzej się nie dało. Dobra, tutaj kupimy to, kupię potka i dobrze jest. cztery, dwa, pięć, ok, pięćdziesiąt cztery farmy, dobre ganki. Dobrze, jest dobrze. I cold ult. Cold? Cold, moment. E, powinieneś, nie, nie wiem. Cold? Powinnam, powinienem. I go nie, no ten Cho'Gath to pożeracz, <laughs> pożeracz Cho'Gath. <laughs> Zianie, o zianie wciął. O, jest blue, jest blue. Przydał mi się ward, dobra, nieważne. I to jest dobrze, że ja warduję tak jakby, żeby mieć, wiedzieć, co gdzie jest. E, <laughs> trójka, to jest dobre. Ale, oj, znowu good job, nie no, świetnie. O, jest, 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 no tutaj patrzcie się, patrzcie się, kradnijcie, kradnij, kradnij, kradnij. Musicie mu to ukraść. Uuu, wziął, ale dacie radę. Mam nadzieję, dobrze. Dobrze, klatka, perfekcyjna. No nic dodać, nic ująć. Tylko ktoś ma timer? Time draga? Dobra, się tutaj bryknę. Bryknę się na moim horsie. Yy, sześć, dwadzieścia, czterdzieści pięć. No to zaraz będzie dragon. dwadzieścia, czterdzieści pięć drag. Dobra, to zrobimy dragona w takim razie. Dobra, poczekamy. Mm, chodź tutaj. Chodźcie tutaj, możemy... Poczekamy chwilę. Dobra, tutaj. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Dobra, poczekamy chwilę. Mm, tak? Na pewno. No stop. sześć minut od czternaście, dwadzieścia. Tak, no i już jest. Dzień dobry! Dzień dobry, witam wszystkich, a szczególnie ciebie, smoku. Dobra, masz, jedz. Okej. Szybki drag. O, jo! Wiecie, o co chodzi? Ale nie mam tego. Ale tak się wpaduje. Wpadł, wpadł, pada, pada, pada. Go, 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 go in, go in. Pięknie i... Fear. Nie, ja nie będę, ja nie jestem ten. O, i tak by, i padłbym, padłbym, jeżeli bym został dłużej. Tak mi się chociaż... Ale Cho'Gath tutaj jest pro. Patrzcie, co Cho'Gath robi. Cho'Gath jest strong. Strong jest O P. O P champion. Ale tu nie mam jak wpaść. Mm, wiem, spróbuję go złapać. Ajajaj, za, zapewnie się poczułem. Aj, dwa dedy przez moją... Oj, mówiłem, że jestem greedem, a teraz greedowałem. Hmm, nice.
Ha, mały, mały kocurek goni wielkiego Chogata. Ale chyba Cho'Gath go... Silence! Silence i padł. Aj, dzida. Tak myślałem. Ajajaj, nie jestem greedem, a poleciałem na fraga. A ja to, ale to powiedziałem, ale to powiedziałem. Ajej, aj, N D S T. Oj, ty dziadu. No i ty dziadu. No. Tak? Stop, no rzeczywiście. To na pewno nie pięć sekund. dwadzieścia pięć, tak, no. No rzeczywiście. sześćdziesiąt sześć farmy. Jest dobrze, jest dobrze, naprawdę. dwudziesta druga minuta, dwadzieścia dwa piętnaście, bardzo wyrównany mecz według mnie. Cho'Gath bardzo dobrze na topie wy-, idzie. Mid jest też bardzo dobry, bot też. Wszystkie linie dobre są. No ja tu, ja tu, hopa, jebuszda. Dobra, zaraz tam polecę. A ten chyba będziesz chciał, czy nie? Będziesz chciał, to łap. Mi tam, no ogólnie Hecarimowi jest potrzebny blue. Najlepiej jak ma się dżunglera kogoś, kto nie potrzebuje, to wtedy jest dobrze. No, czyli będziemy mieć teraz fraga, tak mi się wydaje. Czy tak, czy też nie? Będzie tak, tak, czy nie? I hej! Dobrze, dzień dobry, dzień dobry, witam cię Grzybuś i padasz od mojej aury, którą mówiłem, żeby maksować jako drugą. Dobra, czyli teraz widzę, że o, jest tutaj, jest, jest, jest. On będzie na wilki, wal, y, o, wes. Na bank. I... I... O ty kuźwa dziadu. O ty cholero. Put your hands up in the air, put your... Nie, nie, nie griduj, nie griduj. No greed, pamiętajcie, nie gridować, nie gridować. Ja mam, z-, ja mam pecha do grida. Przeważnie padam. <laughs> Oj, Caitlyn właśnie, o. Idzie Dzidala. Dwa fragi? Dwa czy jeden? Jeden, jednak jeden. Ale i to tak nice, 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 nice. Dobrze jest. Idę po, szybciutko po reda. O, Varus go za... Oj nie. Oj, chyba go nie zjesz. Zjesz go? Nie masz ulti. Padasz. Serio? Nie. <laughs> Oh, nice one. Nice one. Oh fuck. Choice open. Też jest dobra postać. Ja tym nie umiem za bardzo grać, więc jest naprawdę strong. O, tam widzę, że Amumu coś się czai. O, jest Amumu. Jest. No mamy go, mamy go. A, jeszcze ja cię będę te coverował. Put your hands up in the air, put your hands up in, in the air. Dobra, ładnie, good job. He is level trzynaście. trzynaście. fourteen. Thrifty. Nie, three, tre coś tam. Tre, three. Nieważne. Jebut, dzidy. Stoi, stoi, stoi. Stay. Nie, nie, nie. Nie, jeszcze nie. Trzeba wyczuć dobry moment i to będzie on.
No i mamy tak. Dobra, good job. Good job, tak. I wjeżdżamy. Nie, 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 jednak nie. Ja jednak nie wjadę. Idę na topa. Bardzo fajny mecz, podoba mi się. Wszyscy wyrównanie grają. I ja tam fraga nie chciałem kraść, żeby nie było, że jestem stealer. No. No to więc zaczniemy. Ale fajnie H P się regeneruje od tego W. Naprawdę nie wiedziałem nawet, że aż tak. I się w to wpierdzielimy. Bardzo ładnie jedziemy tego towera. Okej, no i ciśniemy, ciśniemy. No i uciekaj. Dobra, dasz radę, Caitlyn, więc jest okej. Ja tu, no, ja patrzę jak coś. Dobra, cofnął. Dobra, ja tutaj będę się leczył. No i przy okazji sprzedam hita. Hita, hita. Oj, surrender. Nawet nie zauważyłem, gdzie jest. O, dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie. Dzięki, na razie, cześć, bang, bow.